Piękna wiosna, słoneczny dzień, kwiecień w pełni, śnieg zniknął, a ja chciałabym Wam opowiedzieć dzisiaj o flakach, zgniliźnie, śmierci, czyli najprościej mówiąc o apokalipsie zombie. Sierpień 1963 rok. Akcja powieści dzieje się we Wrocławiu. W tym czasie w Polsce szaleje epidemia ospy. Być może udałoby się ją opanować, gdyby nie to, że wirus przeradza się w coś znacznie gorszego. Bohaterowie powieści zamieniają się w krwiożercze zombie. To chyba najprostszy opis genialnej fabuły. Książki, która robi wrażenie bez względu na to, czy jesteście fanami horroru, czy lubicie historię, czy po prostu kochacie wyraziste postaci, które wbrew pozorom wcale nie są bardzo dogłębnie zanalizowane pod kątem psychologicznym. Powieść, o której opowiadam Wam od kilku chwil, nosi tytuł Szczury Wrocławia. To książka Roberta Szmidta, pisarza z ogromnym doświadczeniem i chyba to robi na mnie największe wrażenie. Fantastyczny warsztat autora sprawił, że tak genialny pomysł, co już też powtarzałam, został wykorzystany w 100%. I muszę Wam powiedzieć, że bardzo zazdroszczę. Sama chciałabym na to wpaść, połączyć te kropki. Ospa, choroba, epidemia, zombie i przepiękny Wrocław. Do tego trzeba przyznać, że autor fantastycznie odwzorował tamte lata, co podkreślają wszyscy, którzy kochają historię. Ja miłośniczką historii nie jestem, dlatego dla mnie to dodatkowy walor powieści. Natomiast opisy zombie, które, jak się dowiedziałam z recenzji użytkowników, niektórym przeszkadzają, dla mnie stanowiły chyba największy walor. Siostra Ina, jakiś lekarz i ktoś trzeci, kogo sierżant nie poznawał z wyglądu, rozrywali brzuch Agnieszki gołymi rękami. Widział wijące się jak węże szkliste, szaro-różowe jelita w ich dłoniach, czuł odrażający fetor uwalniających się gazów. To debiutancka recenzja książki na kanale Książki Zbójeckie i muszę przyznać, że o wiele łatwiej jest pisać o książkach niż o nich mówić. Natomiast wybrałam właśnie tę powieść nie tylko dlatego, że jest to rzecz, którą obecnie przeczytałam i która bardzo mi się podobała, ale również dlatego, że na pewno zasługuje ta książka na coś więcej, na wyróżnienie, na zachęcenie Was do przeczytania z perspektywy osoby, która na co dzień nie czyta horrorów. Mnie zachwyciła klimat, atmosfera, bohaterowie, Wartka akcja i taka filmowa plastyczność opisu. Mam na myśli, że czytając dosłownie widzicie ekranizację i szkoda, że polskie budżety są tak ograniczone, żeby nie dać rady nagrać Szczurów Wrocławia. Jeżeli ciekawi Was fabuła tej książki, to ja w moich recenzjach nie za bardzo lubię zdradzać szczegóły. Bardziej odnoszę się zazwyczaj do bohaterów, do tła, do języka, do sposobu budowania atmosfery, napięcia i tutaj to wszystko naprawdę świetnie gra. Natomiast fabuła w zasadzie jest dosyć ciekawie skonstruowana, bo polega ona na tym, że w poszczególnych partiach książki cały czas dzieje się to samo. Znajdujemy się w jakimś miejscu, czytamy opisy całkiem zwyczajnych bohaterów, którzy a to, nie wiem, prowadzą karczmę, a to są w siedzibie dowództwa, a to w szpitalu, w różnych miejscach i wszędzie tam widzimy, jak epidemia zarazy wybucha z coraz większą siłą. Bohaterowie, których poznajemy dosłownie z sekundy na sekundę, zamieniają się w krwiożercze zombie. Dokąd to wszystko prowadzi? Tak de facto do części drugiej. Przyjrzałam się recenzjom na Lubimy Czytać i wiem, że niektórzy właśnie w tym upatrywali mankament książki, że w zasadzie <laughs> fabuły w cudzysłowie nie ma. Ale to nieprawda. Fabuła jest, jest ona bardzo plastyczna, bardzo obrazowa i ja się po prostu świetnie bawiłam. A tego, czego poszukuję w literaturze i co dla mnie jest książką zbójecką, to jest właśnie połączenie dobrej zabawy, świetnego języka, naprawdę ciekawego pomysłu i jakiejś głębi, która płynie sobie pod tym wszystkim, a czytając nawet nie od razu musi to do nas dotrzeć. Czy Szczury Wrocławia to męska powieść? Moim zdaniem bardzo uniwersalna. Myślę, że spodoba się czytelnikom młodszym i starszym. Natomiast to, co przykuje uwagę bardziej wytrawnych miłośników literatury wszelakiej, to różne ciekawe, historyczne smaczki. Jadąc metrem, czytałam akurat fragment, w którym autor odniósł się do jednego z polskich premierów, który teoretycznie jako dziecko miał brać udział w całej epidemii zombie. Czy nasz premier zamienił się w krwiożerczą bestię? Jak wskazuje fabuła, nie wiadomo, ale mam nadzieję, że będziecie chcieli przekonać się o tym sami. Szczury Wrocławia, Chaos oraz tom drugi Kraty, który jeszcze przede mną. A, i jeszcze na zakończenie chciałam powiedzieć, że jeżeli jesteście fanami Gry o Tron, to możecie znaleźć tu małe podobieństwo, mianowicie takie, że trup ściele się gęsto i ciągle ktoś ginie, więc lepiej nie przywiązujcie się za bardzo, bo może się okazać, że będzie niepowetowana strata.